Często zdarza Wam się oglądać zachód słońca nad morzem, albo w ogóle zachód słońca. Najczęściej jednak trudno się zatrzymać w ciągu dnia, żeby zobaczyć takie zjawiska jak to tutaj nad morzem, zachód słońca. W jakimkolwiek miejscu byśmy byli. Codzienność tak nas pogania, że takie najprostsze zachwyty, które moglibyśmy codziennie kontemplować, są jednak mało dostępne, bo codzienność średnio się nadaje do kontemplacji. Ale po to są potrzebne takie momenty jak wakacje, urlop, dla niektórych inne takie chwile wyciszenia, wyjazdu, żeby popatrzeć na te rzeczy, które nam umykają być może na co dzień, z innej perspektywy. Nie wiem, czy długo pogadamy, bo bateria w telefonie świeci mi na czerwono, podobnie jak to słońce za mną, ale może jednak się uda tym razem. Wakacje to w ogóle jest taki fajny czas wracania do rzeczy najważniejszych. Nie wiem, czy u was jest tak samo, ale ja ciągle nie potrafię wyjść z podziwu, jak się pakujemy na wakacje całą rodziną. Jak, jak mało potrzeba rzeczy do tego, żeby spędzić czas właśnie w taki sposób, pełen odpoczynku, pełen e, wytchnienia. Wystarczy walizka, jedna, dwie torby, plecak. Zabieramy tam tylko to, co najważniejsze i wyjeżdżamy. I jest świetnie. Myślę, że podobnie może być teraz z tym, z czym możemy po wakacjach wrócić do spółdzielni. Zabrać ze sobą tylko rzeczy najważniejsze.
Te, które są absolutnie istotne, a nie te, które popakowaliśmy przez trzy, pięć, osiem, dziesięć lat, niektórzy osiemnaście lat i które zaczynają ciążyć. Podobnie jak w domu, który po korek, po sufit, po strych, po piwnicę czasami jest zawalony rzeczami, które nigdy nam się nie przydadzą. Trzeba wrócić, zabrać te parę najważniejszych rzeczy ze sobą i pójść dalej. Jakie to są te najważniejsze rzeczy? Najważniejsze wartości? Bardzo proste, jak zwykle. Zaufanie, lojalność, czyste intencje, prostota, prawość. Takie rzeczy, które zazwyczaj nie są zbyt popularne, ale w momentach kryzysowych okazują się niezbędne do tego, żeby przenieść się w nowe miejsce. To to powinniśmy spakować do walizek. Mam wrażenie, że niektórzy z nas pogubili trochę te wartości i te rzeczy, które są bardzo istotne, bez których nie pojedziemy dalej. Ja sam też muszę popatrzeć na siebie. Jakie wartości, jakie wizje są na tyle mocne, żeby zabrać je ze sobą w momencie, kiedy bardzo wiele można stracić. Zanim sprawdzimy fakty, sprawdźmy wartości. To jest chyba najistotniejsze. Sprawdźmy fundamenty. Co nas połączyło? Jaka wizja? Czy jesteśmy wierni temu, co jest najważniejsze? Relacje, które stworzyliśmy, więzi, które nawiązaliśmy, lojalność, przyjaźń, nie mówienie o innych źle bez powodu. To jest strasznie niepopularne, ale musimy to jeszcze raz zobaczyć w całej wyrazistości, zanim pójdziemy dalej. Więc co nas łączy? Warto sobie na to odpowiedzieć, zanim padnie bateria i zanim słońce zajdzie.
No dobra, ołtarz na wschód, no to jest klasyczny.